Hello, witam was serdecznie, ja jestem Maciek, a to jest Duszek, z którym będziemy dzisiaj przeżywać przygody. Cześć, przyjacielu. Um, tak, dobra. Więc co? Lecimy do miejsca, które jest troszeczkę tutaj zablokowane. Jest to Waterworks. E, tak, jesteśmy, jedziemy teraz do Waterworks. Ojej, naprawdę. To wygląda mi na... Mm, na tego potworka. Kojarzycie. Coś się gra przycina, więc bardzo możliwe. O, of course! Of course, po prostu. Przecież to było oczywiste. Come on! Jezus! O, hu. Nie, sukinsynu, nie dogonisz mnie. No więc tak, to było w sumie do przewidzenia, że spotkamy się tutaj z naszym kochanym przyjacielem. Potworem z wody. Przyjacielu, czy ja mogę wziąć tą kość? Idź sobie tam. No. Damy go chwilę z bani. Hop. Okej. Możemy sobie pozbierać. Co to jest? A, to nie jest dla nas, tak? Forest Key. Czyżbyśmy tym razem... Wy, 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 tam. Tam, gdzie ci rzuciłem. O nie! O, żeż ty w mordę! Kurde! Jestem trochę w dupie, bo on teraz mnie walnie, prawdopodobnie. Kurde. O, jest! A, to jest, jest jakieś beznadziejne. Biedne dziecko nie może mnie dogonić. Um, czy ja jestem w stanie coś stąd podnieść? Jestem. Idź tam. O, tam jest w ogóle stos trupów, świetnie. No, tu jest nóżka, którą możesz sobie zjeść. Idź sobie zjedz, kochany. Idź sobie zjedz. Dokładnie, dokładnie. Oj, wcina, jak ładnie wcina. Jak ładnie wcina. Dobra. Skaczemy dalej w takiej sytuacji. Przynajmniej są tutaj w miarę dobrze poustawiane te e, słupki, po których się skacze. To jest chyba niżej dach? Nie wiem. Bo nawet sprawnie mi to idzie. Dobra, żyjemy, bracia i siostry. Coś tu się dziwnie śmieje, mam wrażenie. A co tam jest? Chyba nie, dobra. Okej, w takim razie, gdzie mamy wyjść? Zdobyłem And dirty key to forest. Czy... Mm, czy ja gdzieś tutaj jeszcze muszę coś znaleźć, czy... Czy muszę się już wracać? No to jest pytanie. Tam nie wydaje mi się, że były jakieś drzwi. Ale po co by mi był ten klucz? No dobra, zobaczymy.
Ja się cofnę. Misiek, zostaw mnie. Co się, co się żeś tak uczepił? Dobra, okej. A, nie da się stąd wyjść. No to świetnie. To w takim razie musimy iść. Co najzabawniejsze, teraz będzie mu dużo łatwiej nas dogonić. Ale miejmy nadzieję, że uda się jakoś... Ała! Ała, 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 ała. A! Jest, dobra, żyję. Mam Sanity Potion, ale słabo, nie, nie za szczególnie mi się przyda chyba Sanity Potion w takiej sytuacji. Wszystko jest czerwone, więc jest ze mną bardzo źle. I zaraz mi się... Wow! I zaraz mi się skończy, co najzabawniejsze. Um, e, lampion oczywiście. No i właśnie mi się skończył. Perfekcyjnie. Teraz dokładnie tyle widzę, ile wy widzicie, czyli nic. No dobra, no cóż. Co tutaj? Co to jest? No tu nie... Nie wydaje mi się, żeby... No dobra, walnij mnie, bo to, to nie ma sensu. Muszę zginąć. Mm, pytanie brzmi, gdzie musimy coś znaleźć? Gdzie musimy coś znaleźć? Oto jest pytanie, oto jest pytanie, oto jest pytanie. You have to carry on. Okej, spoko. Swoją drogą, już niedługo wychodzi Amnesia Machine for Pigs, z tego co się orientuję. To może być ciekawe doświadczenie. A dirty key to forest. No wygląda na to, że tutaj. Ciekawe, czy dalej tu jest. O, już go chyba nie ma. Nic, co nie zmienia faktu, że i tak ciężko jest mi znaleźć cokolwiek tutaj. Bo nic do jasnej, ciasnej nie widzę. O! Tu jest forest. To ja tego dziadostwa szukałem tak długo, naprawdę. Walking the... I hope I, I will find Fabian. Czyli szukamy jakiegoś Fabiana. Wychodzimy z budynku. A nie, nie wyszliśmy z budynku. A to ciekawe, myślałem, że wyjdziemy z budynku. No nic, idziemy w takim razie tutaj. Jej, at last, ludzie. No i teraz coś widać wreszcie. Cześć, Miesław. Miesław wygląda, jakby był troszeczkę... O, to jest wyjście faktycznie, jakiś ganek. Miesław wygląda, jakby był troszeczkę uszkodzony. Oj, Miesław, Miesław, zawsze się wpakujesz w kłopoty. Dobra. Napisane krwią, standardowo. I'm dying, bla bla bla, run to the little house and call the police. O proszę. Take the potion in front of the door to blow it. Okej. Mm. What the... Jezus Maria! Ale jakąś taką opóźnioną <laughs> reakcję miałem, mam wrażenie. Dobra, trzeba tam... Oh shit, Christ. Biegniemy na pałę tam. Trzeba tam dobiec. Jezus! O! Duszekowski. A to są drzwiczki, które są takie małe, że nie wiem, jak ja tam wchodzę. The ghost helped you to escape from the forest. You called the police and they burned the house. You survived. Naprawdę! Już koniec!
No to smutna historia. Ile pograłem? pięć minut? No, pięć minut. Okej, zlinczujecie mnie za taki krótki filmik. <laughs> I to jeszcze taki nie za szczególnie straszny, aczkolwiek mam nadzieję, że się podobała cała customka. Napiszcie, czy chcecie więcej, czy co, bo ja, ja nie wiem, co, co ja mam nagrywać na tym kanale. Ja naprawdę jestem całkowicie zagubiony. Nie mam ochoty na, na nic, tak właściwie. I e, mam nadzieję, że gdzieś ta ochota mi przyjdzie, jeżeli e, mnie ukierunkujecie, w którą stronę e, mam iść, co mam nagrywać, bo tak średnio... No średnio mam pomysł, średnio mam pomysł. Jak mi podrzucicie też jakieś gierki ciekawe, to byłbym zadowolony, byłbym szczęśliwy. Um, niech to nie będą R P G, błagam, błagam. Ja uwielbiam R P G, uwielbiam nagrywać z R P G-ów, ale ja wiem, jak to się skończy. E, dlatego, że za długo, no za długo, za długo, za długo, kochani. O, za długo trwa nagrywanie takich R P G-ów. Ale mogę wam nagrać jakąś sesję taką o lore z, ze Skyrima, jeżeli macie ochotę. Nie ma, nie ma problemu dla mnie takiego żadnego. E, no, no, to tyle w takiej, w takiej sytuacji. E, do usłyszenia, kochani, trzymajcie się i pa pa.